Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać podczas drugiego dnia sportu gminy Załuski. Niestety z przyczyn pandemicznych mieliśmy dwuletnią przerwę w organizacji tej imprezy, dlatego tej radość jest tym większa, że świat coraz bardziej wraca do normy i dzisiaj mogliśmy się tu spotkać na boisku sportowym w Załuskach, aby rywalizować w piłce nożnej, w ringach, w biegach przełajowych oraz aby spotkać się podczas takiego spotkania samorządowcy kontra młodzież szkolna. Cel, jaki przyświeca dzisiejszej imprezie, to popularyzacja sportu, kultury fizycznej wśród szkół z terenu gminy Załuski. Każda forma aktywności, która odciąga dzieci od komputera, myślę, że jest takim pozytywnym aspektem i my też jako samorząd gminy Załuski będziemy zawsze takie działania popierać, włączać się w nie. Mamy coraz lepsze obiekty sportowe, nasza baza sportowa stale ulega rozbudowie, polepszeniu, więc cel jest nasz taki, żeby tą młodzież maksymalnie aktywizować, żeby te obiekty nie siedziły pustkami, a były wykorzystywane przez uczniów, młodzież i my na pewno takie wszystkie działania będziemy wspierać. Dziękuję serdecznie.